Witam, Pasieka Polna, 2 kwietnia 2017. Drugi dzień bardzo dobrej pogody. Pszczoły ruszyły na pożytki. Dość intensywnie przynoszą pyłek w tej chwili, korzystając z słonecznej pogody i kolejnych, jak to się mówi, kwitnienia kolejnych jakichś roślin. Tu na chwilę przedstawię, powiedzmy, pożytki tutaj w okolicy tej pasieki. Tu mamy kolonię przetacznika perskiego. Jest to, powiedzmy, chwast nawiedzany przez pszczoły również, jako pożytek traktowany. Dosyć intensywnie jeśli kwitnie. Tutaj mamy początek kwitnienia tego chwastu, który nagminnie jest zwalczany na trawnikach, powiedzmy, i tam w uprawach jakichś zbożowych, czy powiedzmy nawet warzywnych i ogródkach przydomowych. Jest to bardzo króciuteńki kwiatuszek, ale nawiedzany mimo wszystko przez pszczołowate, takie bliżej nieokreślone, bo nie mam jakiejś takiej znajomości bliższej entomologii. Jednak jest to pożytek, jeśli występuje w dużej, powiedzmy, skupiskach, myślę, że nawet pyłkowy bardzo dość dobry, bo bardzo chętnie te pszczoły to nawiedzają, chyba że po prostu w okolicy jest coś innego, bardziej intensywnego do pobierania. Myślę, że w Państwa okolicy też gdzieś, powiedzmy, takie kolonie się znajdują tego przetacznika. Tu mamy właśnie pszczołę, która właśnie przyleciała, ale nie wiem, czy ją widzimy, czy nie widzimy. Ona tu intensywnie biega po tych kwiatkach. Ile musi międzylądowań wykonać, zanim napełni swoje koszyczki pyłkiem. Jest to bardzo żmudna robota. Nie chce chyba bardzo naszego towarzystwa. Nie wiem, poleciała sobie już.
Tu kolejna kolonia podbiału pospolitego. Nawet spotkaliśmy tu pszczołę, nawet dwie, które właśnie zbierają najprawdopodobniej pyłek z tej rośliny. Nie wiem, czy akurat to uchwyciliśmy. Czy ona tutaj jest, czy nie. Ale spora ilość tego tu rośnie. Nawet bardzo dużo. Takie wysypisko widocznie lubi takie podłoże po prostu skalne. Nie wiem dlaczego tutaj. Ale tutaj też jest przekwitające. Kolonia podbiału pospolitego w przydrożnym rowie. Bardzo ładna. Jest to roślina, która po prostu jest punktem granicznym. Od tego naliczane są kolejne dni zakwitania kolejnych pożytków w pszczelarstwie. To bardzo ładne skupisko. Sprzyjające warunki widocznie ma to tego wzrostu, nie wiem dlaczego. Jest to bardzo również skromna raczej. Nic szczególnego. To jednak jest spora kolonia tego jest w tej okolicy. Ten pożytek jest od naszej pasieki w okolicach, nie wiem, 1,5 kilometra w linii prostej. Myślę, że korzystają z niego również. Jeśli nie ma blisko innego, to na pewno przylatują tutaj. Bo tam w samej niedalekiej odległości od pasieki są, ale to pojedyncze osobniki, niezbyt wielkie te drzewa są. A tutaj mamy całe skupisko, które tutaj widzimy, to powiedzmy tutaj w okolicach rzeki. Tutaj mamy również dosyć intensywnie na niektórych tych oblatywane są przez pszczoły. Oblot widać te kilka. Widocznie w zależności od fazy kwitnienia. Te wcześniejsze są chyba powiedzmy najwcześniej, ostatnio zakwitające to po prostu najbardziej są tego, bo już niektóre są po prostu takie podstarzałe, widzę. Myślę, że to kwitnienie jeszcze potrwa, podejrzewam, że może z tydzień, może dwa nawet.
Tu mamy spore skupisko wierzby. Tak nazywa się ona chyba Iwa bodajże. Tu mamy przed sobą osobniki chyba męskie z pyłkiem. Tutaj później postaram się, że spory oblatowane są przez pszczoły, chociaż mi się wydaje, że są w połowie, podejrzewam, kwitnienia tego już w tej chwili. Ale dość intensywnie tu oblatują. Tutaj na przykład mamy osobnik żeński. Z tego po prostu pszczoły zabierają nektar, a z osobników męskich pyłek. Nie wiem, czym to podyktowane jest. Niektóre są to samo są tutaj dzikie, czy tak, jak to się mówi, samosiejki, ale czy tam powiedzmy przez rozłogi, ale jedne są po prostu męskie, drugie żeńskie. Jakoś to się dzieje, że tak wychodzi. Tutaj mamy panoramę łąk nadbystrzyckich. Okolica tu Bystrzycy jest. Bardzo dużo widzimy tu egzemplarzy tej wierzby jest. Myślę, że sporo pożytku jest, jeśli ktoś ma bardzo blisko tę pasiekę. Nie musi się martwić o bazę pożytkową.